Witam na kanale Ogrodis M. Nasiona pomidorów to małe skarby, które kryją w sobie potencjał na soczyste i pełne smaku owoce. Kluczem do sukcesu jest odpowiedni czas i metoda wysiewu. W tym odcinku powiem o tym, jak i kiedy wysiewać pomidory, a na końcu zdradzę metodę, którą stosuję, by rozsada pomidorów była zdrowa. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od przygotowania wszystkiego, co potrzebne. Pamiętajcie, że dobre przygotowanie to klucz do sukcesu. A zatem nasze niezbędne materiały to nasiona pomidorów, pojemniki na rozsady, ziemia do wysiewu, etykiety i opryskiwacz. Jeśli chodzi o pojemniki, możemy korzystać z doniczek, opakowań po jogurtach czy nawet kubeczkach po lodach. Ważne jest, aby pojemnik miał otwory odprowadzające wodę, co zapobiegnie nadmiernemu namaczaniu ziemi. Pojemniki należy umyć i zdezynfekować, aby uniknąć rozprzestrzeniania się chorób. Jednym z najskuteczniejszych sposobów na zdezynfekowanie doniczek jest użycie roztworu wody utlenionej. Wystarczy wymieszać jedną część wody utlenionej z 10 częściami wody i dokładnie umyć doniczki tą mieszanką. Następnie pozostawić je do wyschnięcia. Jakie podłoże będzie najbardziej odpowiednie do przygotowania rozsady pomidorów? Najlepiej jest użyć specjalnej ziemi do siewu, która jest lekka, dobrze przepuszczalna i bogata w składniki odżywcze. Można również dodać do niej trochę kompostu, aby zapewnić roślinom dodatkowe składniki odżywcze. A kiedy jest najlepszy czas na wysiew pomidorów? To pytanie budzi wiele kontrowersji wśród ogrodników. Każdy ma swoje preferencje i warunki, które musi uwzględnić podczas decyzji o terminie wysiewu. Widełki czasowe są szerokie, od połowy lutego do końca marca, a nawet niektórzy sięgają po początek kwietnia. Osobiście zaczynam wysiewać pomidory pod koniec lutego, korzystając z warunków, jakie mam do dyspozycji, czyli duże balkonowe okno od strony południowej i duży, wygodny regał na sadzonki.
A jak wysiewać pomidory? Możemy zdecydować się na wysiew jednego nasionka do jednej doniczki lub kilka nasionek do wspólnego pojemnika. Jednak w drugim przypadku będziemy musieli później dość szybko przepikować rośliny do osobnych doniczek. Wysiewanie pomidorów do osobnych, małych doniczek ma wiele zalet. Każde nasionko ma swobodę wzrostu, nie konkurując o światło i wodę z innymi roślinami. Po wykiełkowaniu pomidora możemy przesadzić go z całą bryłą korzeniową do większej doniczki, a następnie do jeszcze większej. W ten sposób ułatwimy sobie pracę i zapewnimy roślinom odpowiednie warunki do wzrostu. Pamiętajcie, aby nie wysiewać nasion zbyt głęboko. Zrób to maksymalnie na głębokość około 1 cm. Po wysiewie nasion pojemniki należy umieścić w ciepłym i jasnym miejscu, na przykład na parapecie lub pod lampą świetlną. Ważne jest, aby zapewnić roślinom odpowiednią temperaturę, czyli taką około 20 do 25 stopni Celsjusza. Pierwsze kiełki pomidorów powinny pojawić się już po około 7-10 dniach. Gdy rośliny będą miały około 2-3 liści, można przystąpić do przesadzenia ich do większych doniczek lub pojemników, aby zapewnić im odpowiednią przestrzeń do wzrostu. O tym, jak pikować pomidory, mówię w innym filmiku, którego karta pokazała się właśnie w prawym górnym rogu. Znajdziecie go też w opisie. Podczas wysiewania pomidorów ważne jest również odpowiednie nawodnienie. Zaraz po wysianiu pomidorów podlewajmy je ostrożnie, aby nie wypłukać nasion. Pamiętajmy, że zbyt mocny strumień może wbić nasiona zbyt głęboko i wtedy będą miały problem wykiełkować. Najlepiej delikatnie zraszajmy. Na samym początku uprawy ziemia powinna być wilgotna u góry, gdzie znajduje się nasionko. Jednak później roślina musi rozwinąć system korzeniowy, dlatego warto rozważyć podlewanie od dołu. Pamiętajcie jeszcze o bardzo ważnej sprawie, o przewietrzaniu. W tym celu uchylamy okno, by zapewnić cyrkulację powietrza i tym samym uniknąć chorób grzybowych. Oczywiście nie robimy tego, gdy jest mróz. Jeszcze jedna rzecz, może nie mająca wpływu na rozwój roślin, ale ważna dla celów informacyjnych. Chodzi mi o oznaczenie doniczek odmianą i datą wysiewu. To pozornie mało istotna czynność pozwoli nam śledzić rozwój danej rośliny i zapewnić im odpowiednią opiekę. Obiecałam, że zdradzę metodę, którą stosuję, by rozsada pomidorów była zdrowa. Otóż od czasu do czasu rozsadę pomidorów podlewam drożdżami.
Drożdże to naturalny składnik, który posiada wiele korzystnych właściwości dla roślin. Dzięki zawartości witaminy z grupy B drożdże wspomagają wzrost i rozwój roślin, poprawiając ich odporność na szkodniki i choroby. Dodatkowo drożdże zawierają składniki odżywcze, które korzystnie wpływają na kondycję roślin. Aby przygotować roztwór z drożdży do podlewania młodych sadzonek pomidora, wystarczy rozpuścić jedną łyżkę suchych drożdży w jednym litrze ciepłej wody. Następnie pozostawić mieszankę na około godzinę, aby drożdże mogły się rozpuścić i uwolnić swoje składniki odżywcze. Gotowy roztwór można następnie używać do podlewania roślin. Jeśli zainteresował Cię ten temat, zachęcam do obejrzenia mojego starszego filmiku, którego karta właśnie ukazała się w prawym górnym rogu. Znajdziesz go również w opisie. Mówię w nim głównie o tym, jak zastosować drożdże świeże, także zachęcam do obejrzenia tego filmiku. Wysiewanie pomidorów to proces, który wymaga cierpliwości i staranności, jednak efekty mogą być niezwykle satysfakcjonujące. Dbając o rozsadę pomidorów od samego początku, zapewniamy sobie zdrowe i silne rośliny, które będą obficie plonować w sezonie letnim. Dlatego warto poświęcić czas i uwagę na właściwe przygotowanie rozsady pomidorów, co zapewni nam udane i obfite zbiory. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam w uprawie własnych pomidorów. Jeśli macie pytania, zostawcie je w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Ogrodis M, aby nie przegapić kolejnych porad ogrodniczych. Bye, bye!